W dzisiejszym filmie pokażę Wam kilka, dosłownie kilka, bo to nie są wszystkie nowości, które będę miała do nowego mieszkania, ale przyszło mi kilka zamówień, kilka już odebrałam, więc stwierdziłam, że taki zbiorczy haul pierwszy do nowego mieszkania nagram. E, więc zaczynam. E, pierwsza sprawa, kołdra, pościel. E, nic spektakularnego, ale no jeżeli już robię taki haul, no to pokazuję wszystko. E, kupiłam nową pościel, e, dlatego że w nowym mieszkaniu będę miała dwa pokoje, dwa łóżka, sypialnię i salon. E, w salonie będę przyjmować gości, którzy gdzieś tam, e, jeżeli przyjadą do mnie i będą nocować, no to też potrzebuję pościeli, tak, całego kompletu. E, aktualnie mam jedną kołdrę, dużą, co prawda, ale jednak jedną, e, więc potrzebowałam e, kolejnej. Tę akurat kupiłam do sypialni, bo to jest duża kołdra, ona jest sto sześćdziesiąt na dwieście. Kupiłam ją w Agata Meble. Nie wiem, o co chodzi z tym komarem tutaj, <laughs> ale, ale dobrze, taki znak jest jak najbardziej akceptowalny. I kupiłam ją na przecenie. Ona była za sześćdziesiąt złotych chyba, więc mam nadzieję, że też jakościowo będzie dobra. Nigdy nie miałam pościeli z Agata Meble, więc zobaczymy. Ogranicza aktywność nocną komarów. O, zastępuje pestycydy przeciw insektom. Pierwszy raz słyszę, żeby kołdra działała przeciw komarom, ale okej. Jest to raczej z takich cienkich e, kołder. E, no nie chciałam grubej, wiecie jak to jest. No w lecie to już w ogóle nie ma mowy, żebym spała pod y, grubą kołdrą, a w zimie ja też nie mam e, zimno w mieszkaniu tutaj, więc generalnie zawsze miałam taką cienką, no i tym razem też na taką się zdecydowałam. Będzie u mnie w sypialni, dam Wam znać, jeżeli już ją przetestuję. W Agata Meble kupiłam jeszcze takie poduszki na krzesła. Jeżeli e, pamiętacie, to ja takie dwie poduszki już kupiłam, bo ja tutaj miałam stół z krzesłami, tylko że miałam dwa krzesła. E, natomiast w tym nowym mieszkaniu będę miała cztery krzesła, więc potrzebowałam po prostu dodatkowych poduszek, dlatego że ja tych poduszek nie zostawiam tutaj, bo mi się one bardzo podobają. W ogóle ten kolor taki granatowy, e, no czuję, że to jest mój kolor, dlatego chciałam sobie zabrać ze sobą te poduszki, tym bardziej, że one były nowiutkie, świeżutkie, praktycznie nie, niezużyte w ogóle. Więc dokupiłam sobie dwie takie same i akurat też były na przecenie, tak mi się udało, dwadzieścia złotych jedna, naprawdę są piękne. Tutaj z jednej strony jest taki welur, z drugiej strony taki materiał mniej brudzący się na pewno, więc bardziej praktyczny. Więc takie dwie poduszki też pojadą ze mną, razem z tamtymi dwoma. Kolejna rzecz, którą kupiłam w Agata Meble, To jest taka kapa na łóżko. Kapa, jak, jak to się nazywa? Wiecie, po prostu na łóżko zaścielacie sobie swoją pościel, również w takim granatowym kolorze, dwa, dwieście na dwieście dwadzieścia centymetrów, narzuta, o, tak to się nazywa, narzuta na łóżko i ona jest, nie chcę jej rozpakowywać, bo będzie mi ciężko ją zapakować z powrotem, ale przybliżę Wam, to na pewno zobaczycie, że ona jest w takie plastry miodowe. Myślałam, że będzie bardziej taka błyszcząca, ale myślę, że nie powinna być. Zresztą zaraz sobie tutaj, o, tak Wam może pokażę. No, jest bardzo ładna, miła w dotyku, taka troszkę misiowa, ale nie jest gruba, więc myślę, że fajnie będzie wyglądać na łóżku, jeżeli będzie przykryta nią pościel. I za nią, nie pamiętam ile zapłaciłam, ale sto coś złotych. Ona nie była droga, sto trzydzieści chyba. Nie wiem, czy była na przecenie, czy też nie, ale porównując sobie z innymi narzutami, na przykład w Home and You, bo też patrzyłam, też były piękne, ale one już koszta-, kosztowały dwieście coś pod trzysta złotych, więc fajnie, że mi się udało kupić tań-, tańszą, a jednak również bardzo ładną. Z Agata Meble to już chyba wszystko. Przejdźmy sobie do Ikei, ale przez Ikeę dosłownie przelecimy, dlatego że reszta rzeczy z Ikei planuję już kupić na miejscu. Natomiast przy rozpakowywaniu rzeczy tam już będę potrzebowała takich um, silikonowych mat do szuflad. Wzięłam takie cztery, mam nadzieję, że mi starczy. Głównie chodzi mi o szuflady, szafki w kuchni, ale również w łazience, no i może też po prostu w, jak-, w jakichś meblach w pokoju, w jakiejś komodzie e, czy czymś takim. Wzięłam cztery, mam nadzieję, że starczy. W jednej jest em, sto pięćdziesiąt centymetrów, więc półtora metra. No i ona jest szeroka na pięćdziesiąt centymetrów. E, dajcie znać, czy Wam się sprawdzają. Wiem, że były jeszcze takie białe. Ja wzięłam przeźroczyste, one są dosyć grube, więc na pewno zabezpieczą te szuflady i mam nadzieję, że też nie będą się szybko ścierać, będą po prostu trwałe. E, jedna kosztowała piętnaście złotych, więc w sumie nie jest to jakiś super tani wynalazek, ale na pewno będzie chronić. Mam tutaj obok paczkę z Sinsay. Pierwszy raz zamawiałam z Sinsay produkty do domu, więc jestem bardzo ciekawa, jakiej jakości one są, bo nie są jakieś super drogie, ale też nie są super tanie. W sensie na przykład, no nie jest, nie są to, nie są to ceny Pepco, gdzie rzeczywiście możemy znaleźć bardzo tanie rzeczy.
Ale też nie są to ceny typu Home and You, Homla czy H and M Home czy Zara Home i tego typu sklepy. Mam tutaj głównie osłonki na doniczki, dlatego że ja bym bardzo chciała mieszkanie sobie wykończyć w takim trochę ciepłym stylu, znaczy tak, połączenie szarości, tam czerni i tak dalej, ale też wpleść trochę drewna. I zamówiłam takie osłonki. One są dosyć spore, znaczy to generalnie nie są osłonki jako tako, tylko jakieś kosze na przechowywanie. Natomiast ja tutaj stwierdziłam, że fajnie będzie włożyć kwiatka, na przykład tego fikusa, który jest za mną, trochę jest przekrzywiony, muszę go doprowadzić do pionu. Natomiast taka jedna doniczka, ona kosztowała trzydzieści złotych, znaczy doniczka, ja mówię, że to jest doniczka, ale to jest generalnie jakiś kosz do przechowywania. Mam tutaj też piżamki, ja bardzo lubię piżamy z Sinsay, są w fajnej jakości. Jakąś mam taką koszulę nocną, no, tak na szybko Wam pokażę. Taka czarna tutaj z koronką i jeszcze taka jedna różowa z fajnym wykończeniem rękawków. E, mam też piżamkę. Dobra, lecimy dalej, mam jeszcze dwie, ale tak się zastanawiam, czy ja dwie zamówiłam? No ale widocznie tak. E, również taki koszyk, e, czy też właśnie doniczka, ona kosztowała szesnaście złotych i mam takie dwie, więc fajnie będzie sobie postawić obok siebie. E, no i gdzieś to wplotę właśnie w wykończenie, w de-, w dekorację. E, kupiłam dosyć mało tych doniczek, w sensie to nie jest tak, że ja chcę na wszystkie kwiatki takie mieć, żeby to fajnie jakoś się, em, w-, wtopiło w resztę wykończenia mieszkania. Ostatnie zamówienie, jakie zrobiłam, to zamówienie z Home and You. Były tam spore przeceny, znaczy się była taka akcja, drugi produkt za dziewięćdziesiąt, e, dziewięćdziesiąt procent taniej. O. No i skusiłam się na dwie rzeczy. Em, wybaczcie, jeżeli będą jakieś głosy, no będą, bo afera znalazła fajne papiery. W każdym razie, e, zamówiłam pościel. Ja jedną pościel już z Home and You. Aferko, pro-, musisz to robić teraz. Halo? Halo? Czekajcie, bo to się tak nie da nagrywać przy niej. W Home and You zamówiłam pościel. Mam już jedną pościel z tego sklepu i sprawdza mi się super. W dodatku jest ona ciemna, piorę ją bez problemu, nie odbarwia się, nie, nie barwi też innych, em, ubrań czy też, em, rzeczy, które piorę razem z nią. Dlatego stwierdziłam, że skuszę się na kolejną pościel, tym bardziej, że fajna właśnie promocja była. I zamówiłam coś takiego. Nie będę oczywiście odpakowywać, pokażę Wam, e, z bliska, jak mniej więcej się prezentuje. I zamówiłam ją w rozmiarze, e, sto, sto czterdzieści na dwieście.
Nie. Nie, nie, nie. sto sześćdziesiąt na dwieście. Dobrze, właśnie tak. Bo tutaj są różne rozmiary, ale zaznaczone jest właśnie, e, sto sześćdziesiąt na dwieście i poduszka siedemdziesiąt na osiemdziesiąt. E, powiem Wam, że w Ikei to już nie mamy w ogóle żadnych, e, m, pościeli z poduszkami siedemdziesiąt na osiemdziesiąt, tylko pięćdziesiąt na sześćdziesiąt. A ja tych poduszek małych nie lubię, więc w Ikei nie kupuję już, em, pościeli, odkąd nie mają tych rozmiarów. Dlatego też fajnie, że inne sklepy mają. Mm, podoba mi się ten wzór taki florystyczny, e, z roślinkami, także coś na czasie i też taka w miarę, e, ciepła kolorystycznie pościel. Mam nadzieję, że jakościowo też będzie dobra, bo to również jest chyba bawełna satynowa, tak. Bawełna satynowa. Z takiego materiału też mam tą, którą aktualnie posiadam. Ok, udało mi się wyciągnąć już ostatnią rzecz z Home and You. I ją zamówiłam właśnie, y, jako te minus dziewięćdziesiąt procent, więc fajnie, że się udało. Mega mi się to podoba i tak się cieszę, że udało mi się to dostać. Dobra, mamy to. Jest to chlebak. Metalowy chlebak, który również jest w kolorach moich. A, włosy się tutaj czepią. Tak wygląda w środku. No ale z zewnątrz jest naprawdę przepiękny i powiem Wam, że jest dosyć duży. Nie sądziłam, że będzie aż tak, e, szeroki. Naprawdę jest spory na żywo. Mm, się tak, e, wydaje, no takim dosyć duży, więc duży chleb tutaj się zmieści bez problemu. E, bardzo ładny, bardzo ładny. No i w sumie udało mi się dorwać to za dziesięć złotych, bo generalnie dosyć drogi był ten chlebak, no ale z racji tych promocji to udało mi się dostać go dużo taniej. Bardzo się cieszę, będzie sobie stał na wierzchu, komponował się pięknie z innymi dodatkami właśnie w tym kolorze. Jest metalowy, nie wiem, czy wspominałam, ale, ale tak, jest metalowy. No i tak, tak się prezentuje. Cóż tu więcej mówić o chlebaku. <laughs> Więc to wszystko. Na tą chwilę to była taka naprawdę pierwsza, pierwsza tura, e, rzeczy do nowego mieszkania, także na pewno wyczekujcie kolejnych filmów, em, z tej serii, więc subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnego, bo teraz będą, e, właśnie filmy przeprowadzkowe głównie. Więc zapraszam już teraz i z Wami się żegnam na tą chwilę. Widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!